Siemanko, witam Was w kolejnym filmie. Z uwagi na to, że na moje ostatnie pytanie, czy chcecie zobaczyć zwierzęta Gadziora, było dość dużo pozytywnych komentarzy, postanowiłem pokazać Wam właśnie moje zwierzaki. Generalnie w swojej kolekcji hodowli posiadam trzy tak jakby kategorie zwierząt: jaszczurki, węże oraz żaby. Mam w zasadzie pięć gatunków żab, pięć gatunków jaszczurek oraz trzy gatunki węży. Z tym, że węży, mimo że są tylko trzy gatunki, posiadam w sumie pięć pytonów królewskich, dwa tygrysie oraz czternastoletniego węża zbożowego, który jest ze mną od samego początku. Postanowiłem te odcinki o zwierzętach podzielić na trzy tak jakby właśnie kategorie, także pokażę Wam osobno żaby, osobno jaszczurki i osobno węże. W dzisiejszym odcinku akurat nie będą żaby. Na samym początku pokażę Wam te żaby, które mam w domu. Są to dwa gatunki, a kolejne trzy gatunki mam w sklepie. Oczywiście też je zobaczycie. No to co, zacznijmy sobie może od tego terrarium. Pokażę Wam je z bliska. Na sam początek pokażę Wam takiego kombosa. Jest to akwarium, a na nie nałożone terrarium. Co ciekawe, jest tutaj zamknięty obieg wody. W terrarium są dwa strumienie, tutaj z tego rogu oraz z tego. Tutaj na dole zrobione jest ujście, no i ta woda cały czas jest pompowana z akwarium przez terrarium, obieg zamknięty. Funkcjonuje to już tak przez cztery lata. No i ani zwierzakom w akwarium, ani zwierzakom w terrarium nic się nie dzieje. Wszystko sobie tutaj fajnie żyje, fajnie hula. Jak widzicie, flora jest bardzo bujna, są przeróżne gatunki roślin. Mam tutaj statko drzewołazów, Dendrobates leucomelas. Jest ich tutaj siedem sztuk. No w zasadzie są już dorosłe, także powoli zaczynają się rozmnażać. A w akwarium zamieszkują żółwie. Gatunek to Sternotherus odoratus, po polsku żółw wonny lub żółw piżmowy. Tutaj przyszedł Roki nas odwiedzić. Takiego mamy tutaj kompana. Ale wracając do akwarium, poza żółwiami mieszka tutaj jeszcze stado pielęgnic oraz jeden glonojad, który tutaj zajmuje się czyszczeniem korzeni. No, ciężko będzie je teraz wyczaić. Glonojad, widzę, siedzi sobie tam. Dobra, przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do żab. Na początek zroszę to terrarium, później wrzucę wylęg świerszcza, no i żabki wyjdą, także pokażę Wam, jak one wyglądają. Teraz przygotuję pokarm dla tych małych stworków. Karmienie drzewołazów jest dosyć proste. Mam tutaj taki wysoki kubek. Wsypię sobie teraz porcję witamin. Wylęg świerszcza. Szczepniemy sobie tutaj trochę tego wylęgu. No i rozrzucam ten wylęg tutaj po całym terrarium.
Za chwilkę zobaczymy, jak żaby wyjdą i będą polować na te świerszcze. Jako ciekawostkę pokażę Wam jeszcze, tutaj mam kijankę właśnie Dendrobates leucomelas. Ma ona teraz około dwóch tygodni. Jeśli chodzi o roślinność w tym terrarium, no to przede wszystkim tutaj fikusy, fitonia, jakieś begonie, pilea. Zobaczcie, tutaj fitonia wypuściła takie ciekawe kwiaty. Niestety już troszkę usychają, będę musiał je wyciąć, ale przez kilka dni fajnie tutaj zdobiły to terrarium. Mam tutaj też hamedorę oraz jest tutaj bardzo ciekawa paproć, która w zasadzie wyrosła mi z ksaksimu, który tutaj jest wysypany na ścianki. Tutaj z tej strony papra- ta paproć jest w tej chwili przycięta, ale ona potrafi wypuścić takie liście, że tutaj zasłania praktycznie połowę terrarium tymi liśćmi. Przez to też ta ścianka tutaj z tyłu jest w tej chwili taka dosyć pusta, no bo przez jakiś czas właśnie ta paproć zasłaniała i wszelkie rośliny, które tam rosły, niestety uschły z braku światła. Teraz wyciąłem tą paproć i posadziłem tutaj margrawię. Bardzo bym chciał, żeby właśnie margrawia obrosła ten tutaj obszar ścianki. Świetnie by to wyglądało. No a dalej zobaczę, jak to będzie z czasem rosło. Generalnie jest świetną ozdobą to terrarium. Bardzo fajnie roślinki rosną. No przycinkę muszę tu robić tak przynajmniej raz na półtora miesiąca, po to, żeby było w ogóle cokolwiek tutaj widać. Kolejny gatunek w tym odcinku jest typowo aktywności nocnej, a mianowicie mam tutaj na myśli chwytnicę czerwonooką. Tutaj jest jeden osobnik, a tu jest przyklejony do ścianki drugi. Jako że światło co dopiero zgasło, one jeszcze sobie śpią, za chwilę staną się aktywne i zaczną tutaj chodzić. Póki co też, jak widzicie, to terrarium nie jest jakieś mega ładne. Po prostu są tutaj liany i rośliny. No na razie chciałem zobaczyć, jak te żaby funkcjonują, jak się zachowują i z czasem zrobię im tutaj takie fajne terrarium na wielkość całej tej wnęki. Spójrzcie, jedna się już wyraźnie wybudziła, tak więc za chwilę pewnie zaczną tutaj chodzić po terrarium i będę mógł wam to pokazać. Tak się zastanawiam, co ona robi i ona chyba właśnie ściąga z siebie wylinkę. No sami rozkmincie.
Dobra, ściągłam wylinkę, to teraz się gdzieś przejdę. Może znajdę jakiegoś świerszcza. A teraz pokażę Wam komorę deszczową, którą przygotowałem dla gatunku żab, który dzisiaj do mnie przyjechał. Kupiłem sobie harem bambusowych żab latających. Zobaczcie, taką deszczownię robi się no między innymi z filtra akwariowego. Do tego dopinamy rurkę odpowiedniej wysokości. No i na górze jest już deszczownica. Ja umieściłem sobie ją tak po skosie tutaj przez środek terrarium, tak żeby właśnie woda skapywała w centralnym punkcie. Jako wystrój tutaj no umieściłem między innymi korzeń tam z tyłu, tak żeby żaby miały podparcie w wodzie oraz taką tutaj jakby sztuczną skałę. Do tego są rurki takie plastikowe owinięte włóknem kokosowym, to na pewno nie będzie pleśnieć. No i sztuczne rośliny. Na razie jest tutaj ta jedna, a za chwilę dołożę tam w rogu jeszcze jedną taką większą. No to co, może przełożymy teraz te żaby tutaj do terrarium. No i zobaczcie, dzisiaj rano przyszedłem i zastałem taki widok. Samiec siedzi na samicy, także chyba znalazł tą wybraną. Druga samica siedzi sobie tam w rogu. No, całkiem możliwe, że jakaś kopulacja będzie. Te żaby mają bardzo ciekawy styl rozmnażania. Rozkmincie, że jak już dochodzi do kopulacji, to samica ubija taką jakby pianę, przykleja ją do liścia lub szyby, no i w tej pianie składa skrzek. Później po około pięciu dniach z tego skrzeku wylęgają się kijanki, przebijają się przez tą pianę i wpadają do wody. No i później w wodzie trwa dalszy ich rozwój. Na pewno jak coś tutaj się wydarzy, to zrobię Wam aktualizację, także zobaczycie sobie, jak to tutaj się wszystko odbywa.
Kolejny gatunek żab, który chcę Wam pokazać w tym odcinku, zamieszka w tym paludarium. Niektórzy z Was pewnie kojarzą je z moich wcześniejszych odcinków. Wydaje mi się, że żaby już dorosły do tego, żebyśmy je tutaj mogli wpuścić, tak więc zrobimy to na tym odcinku. Zobaczcie, ja już sobie je wyłapałem tutaj do pudełeczek. Dorastały sobie w takim małym terrarium. No teraz damy im duże paludarium, także poczują, co to jest dżungla. Mamy tutaj Epipedobates anthonyi, pięć młodych osobników oraz Phyllobates vittatus, również pięć osobników. No to co, wrzucamy je do tej dżungli. Zaczniemy od tych odważniejszych, czyli od Epipedobates. No, wyskakuj. Hop. Tutaj w tym pudełku są dwie na raz. I ostatnia. No, wskakuj. No to teraz pora na vittatusy. No, wyskakuj, żabko. Hop. Zobaczcie, jaka jest ładna od spodu. No teraz żabki tutaj mają na pewno raj. Myślę, że chyba im się tutaj spodoba. Włączymy system zraszania. No to co, pasowałoby jeszcze nakarmić te żabki. Tutaj mam wylęg świerszcza obsypany suplementami witaminowymi dla żab. Tak więc rozrzucam teraz tutaj ten wylęg. Trzeba to mniej więcej rozrzucić tak po całym terrarium, żeby wszędzie ten wylęg chodził.
Żabki sobie pojadły, niech się teraz aklimatyzują w zbiorniku, a my będziemy już kończyć ten odcinek. Napiszcie proszę w komentarzach, jak Wam się podobała ta moja opowiastka o żabach. Bardzo mile widziana łapka w górę oraz oczywiście subskrypcją też nie pogardzę. Przy okazji chciałem Wam bardzo podziękować, bo po ostatnim filmie no, ilość subskrypcji, która przybyła, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Taka ilość subów bardzo motywuje do dalszego działania. Tak więc w następnym odcinku pokażę Wam, jak robię tą szafę dla agamy błotnej. Projekcik jest bardzo konkretny. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. A teraz życzę Wam miłego weekendu i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!